No dobrze, kochani, słuchajcie. Apple powinna się maksymalnie zbliżyć do królowej. Trzeba ją osłaniać i pomóc jej się do niej dostać. I niech wam korony nie spadną z głowy!
Nie, muszę im jakoś pomóc, muszę pomóc przyjaciołom i muszę pokonać matkę.
Raven, proszę, pomóż nam!
Nie, nie poradzi sobie. Nie ma w sobie tyle siły.
Nevermore! A!
Dzięki, siostra!
Mówi dla was Fruity Locks! Nadaje właśnie prosto ze środka najbardziej niesamowitej smoczej potyczki w dziejach świata. Apple White przewodzi grupie uczniów, a ich jedynym celem jest powstrzymać złą królową i odesłać ją z powrotem do świata luster. Zostańcie ze mną! Wkrótce dalszy ciąg opowieści. Co za historia!
Maddie, użyj gaśnicy, szybko już! Wiesz, nie do końca to miałam na myśli, ale może być.
Teraz pokażę twoim przyjaciołom, co to znaczy przesiedzieć sto lat w krainie luster. Ciebie wyślę tam najpierw! Ująć Apple! No proszę, ktoś tutaj ćwiczył.